Witamy naszych widzów w informacjach telewizji Dami z Legnicy. Dziś powiemy m.in. o planowanym powrocie do normalności w legnickim szpitalu. Będzie też o tym, w jaki sposób odbywają się egzaminy dla przyszłych kierowców. Legnicki szpital osiągnął pewną stabilizację, sam rozpoczął wykonywanie testów na koronawirusa i szykuje się powoli do tak zwanego odmrożenia medycznych usług.
I jeszcze szczegółowa procedura nie została opracowana, natomiast generalnie tak, z założenia tak powinno to wyglądać, że pacjent będzie miał wykonywany test i po wyniku negatywnym oczywiście będzie przyjęty do szpitala i będzie wykonana procedura w związku z podstawowym schorzeniem, na które cierpi.
W legnickim szpitalu jedynym oddziałem, który czasowo zawiesił swoje funkcjonowanie, jest oddział hematologiczny.
Nie zostawiamy tutaj pacjentów bez pomocy. Wszyscy ci pacjenci, którzy nie mogli być wypisani do domu, pozostają pod opieką innych oddziałów oraz lekarzy oddziału hematologicznego. Natomiast część pacjentów, którzy zostali wypisani albo którzy potrzebowaliby naszej pomocy, w miarę możliwości udzielamy tą pomoc w formie ambulatoryjnej.
Pozostałe oddziały funkcjonują normalnie. W skrzydle przeznaczonym do opieki nad pacjentami zarażonymi wirusem przebywa obecnie kilkanaście osób. Nadal funkcjonują też namioty, w których prowadzony jest wywiad epidemiologiczny dla pacjentów zgłaszających się do szpitalnego oddziału ratunkowego. Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego prowadzi już egzaminy we wszystkich kategoriach. Od 4 maja zdają ci, którzy chcą zdobywać uprawnienia tzw. ciężkie i na motocykle. Od 11 maja do egzaminów przystępują kandydaci w zakresie kategorii B. Obecność koronawirusa zmusza jednak wszystkich do zachowania zasad bezpieczeństwa.
Musieliśmy się dostosować, zmniejszyliśmy ilość przeprowadzanych egzaminów, tak teoretycznych, jak i praktycznych, wydłużając ich czas przebiegu, tak aby można było przygotować pojazdy i sale egzaminacyjne w tych warunkach epidemicznych. Między innymi dezynfekujemy pojazdy po każdym egzaminie, dezynfekujemy stanowiska na egzaminach teoretycznych, tak żeby było bezpiecznie.
Obowiązuje oczywiście mierzenie temperatury osoby poddającej się egzaminowi oraz korzystanie ze środków ochrony osobistej w postaci rękawiczek i maseczek, co powoduje spory dyskomfort zarówno dla egzaminujących, jak i egzaminowanych.
Jeżeli chodzi o oddychanie, jest to troszeczkę utrudnione, a zwłaszcza u osób, które noszą okulary, bo to okulary niejednokrotnie zaparowują. Aczkolwiek przy prawidłowym założeniu maseczki i okularów można uniknąć tego dyskomfortu.
Jest to też również dyskomfort dla egzaminatorów, bo są ubrani tak samo jak osoby zdające te elementy zabezpieczające i nie jest to łatwa wtedy praca, aczkolwiek dajemy radę, staramy się, żeby to przebiegało w miarę normalnie, w normalnej atmosferze.
Proces egzaminowania wznowił cały legnicki WORD, czyli nie tylko w samej Legnicy, ale też w Lubinie i Lubaniu. Z racji wydłużenia czasu egzaminów, dezynfekcji pojazdów i sal odbywa się zmniejszona liczba egzaminów. Dziennie przystępuje do nich około 60 osób. Osoby składające wnioski do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych o zwolnienie z płacenia składek, które zrobiły to w klasycznej papierowej formie, zaczynają spotykać się z trudnościami. Otrzymują e-maile mówiące o tym, że odpowiedź na ich wniosek i tak czeka na nich na ich kontach na platformie internetowej.
I tutaj pojawia się problem, bo te osoby próbują na wszelkie możliwe sposoby, czy przez portal z profilem zaufanym, czy przez własny bank na to konto się dostać i się okazuje, że to jest niemożliwe, bo oczywiście system żąda loginu i hasła, a te osoby mówią, ja nigdy takiego konta nie zakładałem, loginu i hasła nie posiadam. Proszę Państwa, to jest sytuacja, w której rzeczywiście kiedyś, nawet lata temu, takie konto przy okazji jakiejkolwiek wizyty w ZUS sobie założyliśmy.
W takiej sytuacji niestety konieczna jest wizyta w oddziale ZUS.
My prowadzimy już bezpośrednio obsługę klienta, więc trzeba się uzbroić w środki ochrony w postaci maseczki na twarz i niestety do nas przyjść i pracownik podczas jednej wizyty to konto ponownie aktywuje.
Jak dotąd do dolnośląskiego oddziału ZUS wpłynęło około 60 tysięcy wniosków o zwolnienie z płacenia składek. Po ponad dwumiesięcznej przerwie spowodowanej koronawirusem i kwarantanną Ośrodek Sportu i Rekreacji w Legnicy zachęca do wyjścia z domu i zaprasza do udziału w imprezie rowerowej pod hasłem Pierwsza Legnicka Szprycha.
Zapraszamy Państwa od 23 maja do 31 maja. Mamy tydzień, dwa weekendy na zrealizowanie swoich zamiarów. Organizujemy szprychę w trzech kategoriach: rower stacjonarny, rower miejski i rower tradycyjny. Proponujemy trzy dystanse: 5, 15 i 30 km.
Zapisywać można się wysyłając e-mail na adres ci@osir.legnica.eu, podając imię i nazwisko, dystans, kategorię oraz drużynę. Do udziału organizatorzy zapraszają całe rodziny, uczestników indywidualnych i grupowych.
Żeby wziąć udział w naszej rowerowej imprezie, należy się zgłosić za pośrednictwem maila. Należy również wpłacić Opłatę startową na rzecz, tym razem zbieramy na rzecz schroniska dla bezdomnych zwierząt. Proszę Państwa, weźmy udział, pomóżmy zwierzątkom, ale także spędźmy miło czas na rowerze, tym bardziej, że pogoda sprzyja.
By dopełnić zgłoszenia udziału, trzeba również przesłać podpisane oświadczenie, które jest załącznikiem numer 2 do regulaminu do pobrania na stronie OSiR-u. Poza tym niezbędne jest też potwierdzenie przelewu opłaty startowej z dopiskiem wpłata na rzecz schroniska dla bezdomnych zwierząt w Legnicy. Po przesłaniu zgłoszenia uczestnik otrzyma numer startowy do wydruku i w wybranym przez siebie terminie oraz wskazanej kategorii zaliczy dystans. Potem przesyła zdjęcie z numerem startowym oraz potwierdzenie pokonanego dystansu z dowolnej aplikacji mierzącej. Mailowo otrzyma medal finishera. Po otrzymaniu wszystkich zdjęć OSiR zrobi wspólny kolaż. To wszystko, co dziś przygotowaliśmy dla naszych widzów. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejne informacje już za tydzień.